W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak dodać tagi do Waszych filmów na YouTubie oraz powiem, dlaczego warto je używać. Tagi na YouTubie pełnią dość ważną rolę w pozycjonowaniu filmu, to znaczy mogą nam pomóc ustawić się wyżej w wynikach wyszukiwania. Ale co to są właściwie te tagi? Pozwólcie, że przytoczę Wam opis przedstawiony przez samego YouTube'a. Tagi to opisowe słowa kluczowe, które możesz dodawać do swoich filmów, by ułatwić widzom ich znalezienie. Jednak większe znaczenie w kwestii odkrywania filmów mają takie metadane jak tytuł, miniatura i opis. Dzięki tym informacjom odbiorca decyduje, co obejrzeć. Tak więc jak widzimy w pierwszym zdaniu, mogą one ułatwić widzom znalezienie naszych filmów. Tu ważna informacja, słowa kluczowe i tagi to nie to samo, chociaż często są ze sobą mylone. Skoro wiemy już, co to są tagi, przejdźmy do instrukcji, jak je dodać. W tym celu przechodzimy do YouTube Studio, klikamy na tą ikonkę Dodaj nowy film, teraz przewijamy na sam dół i klikamy tutaj w ten napis Pokaż więcej. Rozwija nam się cała lista różnych rzeczy, które możemy tu ustawić, między innymi możemy właśnie dodać tagi. Ja już kiedyś w jednym z filmów na temat ustawień YouTube'a mówiłam, że właśnie w ustawieniach możemy sobie dodać takie tagi, które będą nam się automatycznie dodawać do każdego filmu. Jak możecie zobaczyć u mnie, cztery tagi już są dodane. I teraz, jeśli one są związane faktycznie z tytułem naszego filmu, z filmem, to je zostawiamy. Jeśli nie, możemy je po prostu usunąć. Ja moje tagi zostawię, ponieważ są związane generalnie z tematyką mojego kanału, czyli jak zostać youtuberem, jak założyć nowy kanał na YouTubie. I teraz możemy tu dodać tagi, które są związane z tytułem naszego filmu, z treścią naszego filmu, które w jakiś sposób go opisują i tym samym dać algorytmowi YouTube'a informację właśnie, na jaki temat jest nasz film, tak żeby lepiej to zrozumiał. Przeczyta tytuł, przeczyta opis, przeczyta tagi i w ten sposób będzie mógł nas ten algorytm lepiej wypozycjonować i będzie mógł podrzucić nasz film widzom, którzy szukają właśnie tego tematu. Tak więc ja tu wrzuciłam film na temat dodawania rozdziałów, jeden z ostatnich filmów na moim kanale. Tak więc co tu mogę dodać? Na przykład, jak dodać rozdziały na YouTubie. O, tu mi się zrobiła literówka. Rozdziały. Kolejny tag może być na przykład, jak dodać rozdziały do filmu na YouTube. Jeśli chcemy ten tekst przekształcić właśnie w tag, to klikamy Enter i teraz możemy wpisywać następne tagi. Tak więc w ten sposób wpisujemy tagi do nowo dodanego filmu. Natomiast jeśli chcemy wpisać tagi do filmu, który już jest dodany na YouTubie, to przechodzimy w YouTube Studio do tej zakładki treści. Następnie wybieramy film, do którego chcemy dodać tagi. Klikamy ten ołóweczek obok, przewijamy na sam dół, klikamy pokaż więcej I w tym miejscu możemy wpisać tagi. Jak widzicie, ja już do swojego filmu tagi dodałam, ponieważ zawsze, gdy dodaję nowy film, to dodaję też tagi. Ale jeśli chciałabym coś uzupełnić albo zmienić, to w tym miejscu właśnie mogę to zrobić. Klikając tą ikonkę, kopiuj wszystko, skopiujemy wszystkie tagi z tego filmu. Tak więc jeśli dodajemy drugi film na kanał, który jest podobny do poprzedniego, to możemy sobie skopiować te tagi i tylko zmienić jakieś szczegóły, natomiast nie musimy wszystkiego wpisywać od nowa. Natomiast jeśli chcemy usunąć wszystkie te tagi, to klikamy X i usuwa nam się wszystko, zresztą tak jak nam tu podpowiada, usuń wszystko. YouTube w tym miejscu daje nam do wykorzystania pięćset znaków. Tak jak możecie zobaczyć, ja w tym miejscu użyłam tylko trzysta dwadzieścia pięć znaków. Opinie na ten temat są podzielone, jedni mówią, aby używać maksymalnie pięćset znaków, inni powiedzą, żeby użyć dwieście pięćdziesiąt. Ja uważam, że powinniśmy użyć ich dużo, ale nie za dużo i aby te tagi były związane z filmem i nie wykorzystujemy tu takich tagów, które są niezwiązane kompletnie właśnie z tematyką naszego filmu, ponieważ za to możemy zostać ukarani przez YouTube'a. W jednym z punktów regulaminu jest właśnie napisane, aby dodawać tagi, które są związane z filmem, tak więc warto wpisać tyle tagów, ile potrzeba i nie wymyślać ich na siłę. A teraz przejdźmy do tego, w jaki sposób tagi pomagają nam wypozycjonować nasz film. Pozwólcie, że w tym miejscu znowu przytoczę regułkę przedstawioną przez samego YouTube'a. Tak więc tagi mogą być pomocne, jeśli w przypadku Twojego filmu często zdarzają się literówki. W przeciwnym razie ich rola w odkrywaniu filmu nie jest aż tak znacząca. Tak więc ten opis oraz poprzedni mówią nam o tym, że tagi nie są najważniejsze, ale pomagają. Dlatego ja osobiście uważam, że powinniśmy te tagi stosować. Generalnie wychodzę z założenia, że jeśli nie byłyby one znaczące w żaden sposób, to YouTube po prostu by tą funkcję usunął. Przez lata YouTube i YouTube Studio zmieniały się, pewne funkcje zostawały usuwane, pewne dodawane, tak więc jeśli tagi nie miałyby zupełnie żadnego znaczenia dla naszych filmów, to po prostu YouTube by je usunął, a jednak daje nam możliwość, żeby je dodawać i dodatkowo daje nam aż pięćset znaków na to, tym samym mówiąc, że mają one pewne znaczenie w pozycjonowaniu, tak więc jak najbardziej uważam, że powinniśmy dodawać tagi i tagi stricte właśnie związane z naszym filmem, które zawierają słowa kluczowe na temat naszego filmu. Jednak aby faktycznie dobrze wypozycjonować film, musimy właśnie używać tych słów kluczowych, które powinny znaleźć się w tytule, powinny znaleźć się w opisie. Dodatkowo trzeba mieć dobrą miniaturkę, którą widzowie chętnie klikną. Na ten temat powstały osobne filmy na tym kanale, tak więc podlinkuję je w opisie, jeśli bylibyście zainteresowani. A w dzisiejszym filmie to tyle. Dajcie znać w komentarzu, czy używacie na swoim kanale tagów, czy nie. Natomiast jeśli ten film Wam się podobał, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zachęcam do subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami. A teraz pozdrawiam Was serdecznie, cześć i do zobaczenia następnym razem.